Hej, siemanko, z tej strony Keyhole. Dzisiaj pogadamy o crosshair placemencie i o poruszaniu się. E, Pomoże wam to wygrywać trochę więcej starć. E, Niektóre będą nie do ugrania, bo może być jakiś anchor po prostu wpatrzony przez dwie minuty na jakiś piksel. I wtedy zależy wszystko od waszej reakcji albo jego. Ale może się to bardzo wam przydać, e, tak więc zapraszam. Ostatnio na Reddit widziałem jakiś gif pod tytułem jak ważny jest crosshair placement, czyli położenie celownika. Później również zacząłem dostrzegać na ProLidze, jak oglądałem, jak ludzie trzymają w fakcie celowniki. I zaczęło mi się wszystko, że tak powiem, układać w głowie, wszystkie klocki, że tak powiem, do kupy. I nauczyłem się pewnej właśnie sztuczki, którą wam, że tak powiem, teraz przekażę, nie? <laughs> Często w sumie robi się to nieświadomie, ale chcę was po prostu nauczyć tego, żebyście robili to bardziej świadomie. No jednak w konsolach może być trochę trudniej, ponieważ jest czułość trochę słabsza. Shroud kiedyś powiedział, że ta gra polega po prostu na przewidywaniu pozycji wroga. W sumie po prostu zgadujesz, gdzie będzie i strzelasz, że tak powiem. I tak mniej więcej faktycznie do tej pory to wyglądało. Na przykład tak jak to pomieszczenie. Wyglądało się w nie i od razu celowało się natychmiastowo, że tak powiem, za stół, czy tak gdzieś za krzesło, czy właśnie tu. Po prostu miałeś duży game sense i przewidywałeś, że okej, jak na przykład dog to na pewno będzie za stołem, bo nikt się nigdzie w sumie tam zazwyczaj nie chowa. Czasami może bandit będzie za stołem, ale zazwyczaj będzie to dog. Czasami może być tu Valkyria, po prostu już znajomość gry ci podpowiada, że okej, w tym miejscu będzie nawet taki operator czy taki. I po prostu się wyglądało na te miejsca i strzelało się w nie. Ale gdy przeciwnik na przykład nie był jednak tam, gdzie myśleliśmy, że będzie, albo po prostu za agresywnie wierzyliśmy, albo był na przykład dwa metry w prawo, albo metr w prawo czy lewo, to natychmiast przegraliśmy pojedynek. Dlatego po prostu nauczyłem się tej metody od ProLigi czy od innych lepszych po prostu jakichś graczy, że trzymamy celownik zawsze po prostu na framudze zasłaniającej nasze ciało. Czyli na przykład w przypadku teraz będzie to prawa framuga, a w wcześniejszym przypadku była to lewa framuga. Jest to co prawda tak naprawdę ruska tarcza, którą kiedyś już pokazywałem. Żałuję, że wtedy do mnie to nie dotarło, bo to już było z jakieś pół roku temu. Może bym wygrywał więcej pojedynków. No i okej, tutaj widzicie, na przykład nie idzie to w sumie perfekcyjnie, bo mam słabszą trochę czułość, potem chyba jeszcze ją tweakował. Ale no na... trzeba się też właśnie trochę tego pouczyć, ale potem będzie znacznie lepiej. Yy... Widzicie, są niestety martwe pola, takie jak tutaj. Na nie po prostu trzeba szybko wychylić. Podobno kiedy ściana jest przebijalna, to framuga też jest przebijalna, więc można czasami trzymać celownik po prostu na framudze i przebija od razu przez framugę. Wiadomo, pewnie y, obrażenia pocisku trochę spadają, że tak powiem, wtedy robi się przebicie, czyli na przykład headshot nie jest headshotem, tylko po prostu powaleniem, ale no. I widzicie, dzięki tej metodzie czyścimy dokładnie pomieszczenie piksel po pikselu. Jak tylko coś zobaczymy, oddajemy od razu strzał i tak dalej. A nie, że raptownie wchodzimy i okej, przewidujemy, tu będzie tam. Czasami wiadomo, da się to na dźwięk łapać, nie? Ale widzicie, podczas gry trzymamy jak najbliżej ściany, po prostu cały czas dzięki temu to nas zasłania w sumie. I czyścimy od razu dokładnie właśnie tak jak mówiłem, piksel po pikselu. Możemy to ćwiczyć na Terror Huncie i nawet w sumie zalecam ćwiczyć to na Terror Huncie, bo to jest jeden chyba w sumie z pierwszych gameplay, no i też długo też nie grałem w Siege'a, bo wtedy grałem długo też w Call of Duty. Robiłem platynę na pistoletach, hehe boy. I ten, i no tutaj przez to trochę tak słabo to wygląda.
Ale no faktycznie trzeba trochę poćwiczyć, pouczyć się tego, żeby faktycznie cały czas ten celownik gdzieś był jak najbliżej tej prawej strony, nie? No bo mówię, no jak ktoś by teraz na doku siedział na kogu czy coś i możemy przegrać ten pojedynek. Ale tak to widzicie, na przykład clutche będzie znacznie łatwiej teraz ugrywać czy coś, po prostu widzicie, czyścimy dokładnie w całe piętro, że tak powiem, całe pomieszczenie. Wszystko mamy pod kontrolą i jesteśmy praktycznie cały czas kryci, nie? Chciałem znaleźć jakieś stare gameplaye na dysku, czy nawet na YouTubie, że tak powiem, jakieś z tych wcześniejszych poradników, zobaczyć faktycznie, jak wtedy grałem mniej więcej, czy coś, czy faktycznie ten, ale no, okazuje się, że jednak robi to człowiek często instynktownie, po prostu no biegnie i wychyla, że tak powiem, i trzyma ten, faktycznie ten, ten kąt na tą framugę. Więc po prostu teraz, no mówię, ten poradnik ma bardziej na celu uświadomić was o tym, żeby po prostu robić to faktycznie świadomie cały czas, a nie tylko po prostu, że okej, akurat teraz jest ten, wczułem się faktycznie w grę, jest super imersja czy coś i trzyma ten kąt. Też nie mówię, żeby chodzić jak po szynach, jak na tempomacie jakimś autem czy coś. Po prostu no, chodzić tak cały czas, celować i ten na tej framugi, bo to do pożygu idzie. Ale ten, no, na przykład no, tego raczej bym pojedynku nie wygrał, gdybym stosował wcześniejszą metodę strzelania. Po prostu bym wychylił na nich i spodziewał się, okej, jest na pewno tam i mógłbym nie trafić. A tu dokładnie nie, nie wiedziałem, wiedziałem, że są w tym pomieszczeniu, bo miałem jakieś tam info, czyli ich słyszałem po prostu przez ścianę, ale nie wiedziałem dokładnie, gdzie są. Więc tak sobie czyściłem po prostu piksel po pikselku i o. Tak więc podsumowując, kiedy celujecie, starajcie się zawsze, żeby ściana was kryła. Możecie dzięki temu właśnie być bardziej kryci i też e, czyścić piksel po pikselu, dokładnie całe pomieszczenie, a nie po prostu zgadywać i przegrywać przez to więcej pojedynków. I teraz coś trochę do użytkowników PlayStation cztery. Polecam sobie zmienić strzelanie zamiast spustami na bumpery. Ciężko się przyzwyczaić na początku, dlatego na przykład najlepiej sobie w ogóle, nie wiem, kupić nową grę jakąś, zmienić sobie te ustawienia i potem sobie do nich wrócić, po prostu do Siege'a na nowych już ustawieniach, to od razu się zaczniecie przyzwyczaić do tych nowych ustawień, bo tak to z biegu to trochę ciężko, bo jednak zabijecie się granatem albo coś. Ale no, polecam strasznie, bo jednak no, szybciej naciskacie wtedy te bumpery niż spusty. I teraz wam pokażę mniej więcej, jak to faktycznie sobie ustawić. Nie jest to może prędkość faktycznie kliknięcia myszką, ale jest gdzieś tam mniej więcej już trochę to zbliżone. Faktycznie znacznie lepiej mi się faktycznie tym strzela, dużo osób też faktycznie to zmienia. Niektórzy nawet zmieniają, żeby, nie wiem, R trzy kucać albo coś, ale no. Wchodzimy w ustawienia. Ułatwienie dostępu. Systemu nie da się nagrywać, musiałem telefonem, nie da się szerem. I, i przypisanie przycisków. Na dole mamy dostosuj przypisanie przycisków. Klikamy tą opcję i tu sobie wszystko ustawiamy, nie? W grze nie da się tak powiem tego zmienić, musicie robić to przez system. I widzicie, ja mam bumpery, czyli R jeden, L jeden, ustawione jako R dwa i L dwa. I po prostu no ten, na Xboxie się to mówi bumpery, ale... I dzięki temu teraz w Siege'u strzelam sobie bumperami, czyli właśnie tymi, no mówię, R jeden, L jeden. A w każdej chwili mogę sobie to zmienić z poziomu menu podręcznego. I dzisiaj jak na przykład gram w inną grę, nie wiem, w Asasyna, to sobie wyłączam to po prostu i normalnie wtedy już walczę inaczej, nie tam z pustami, a nie bumperami.
I gram w Siege'a, mogę to włączyć, gram w Minecrafta, mogę to włączyć. Lol, namówili mnie koledzy na kupno. I w razie czego tutaj macie elementy menu, widzicie, ułatwianie dostępu, klikacie sobie ten i wam się pojawia to tutaj, nie? Możecie sobie przesortować, żeby było wyżej albo niżej. I w każdej chwili mówię, wyłączacie, no i polecam sobie, no naprawdę, szybciej się ten, niektórzy mówię, kucanie jakieś mają czy coś ustawione, ale wtedy wychylanie na boki nie mogą, tylko wychylają kółkiem czy coś, no widzicie, jednak te spusty są dłuższe niż bumpery, więc no polecam w sumie to ustawienie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.